Każdy człowiek stworzony przez Boga i powołany do życia z Bogiem ma w sobie pragnienie Boga. I to w jakiś sposób przynależy nam wszystkim, wszystkim ludziom. To pragnienie Boga jest. Człowiek może dojść do poznania, że Bóg jest, ale czasami może się pomylić co do tego, jaki ten Bóg jest, kim ten Bóg jest. I tutaj już człowiek jest trochę bezradny, bo no, nosi w sobie pragnienie Boga, a jednocześnie nie bardzo ma możliwości do poznania tego Boga. Nawet święty Augustyn powie, że wręcz człowiek jest niezdolny do poznania, dlatego że jest skażony poprzez grzech pierworodny. A więc ten grzech tak zaciążył na naturze człowieka, że nie tylko zniszczył jego wolność wyboru, ale również zniszczył jego możliwości poznawcze. I stąd mamy do czynienia z wielością religii, stąd jest problem poznania, stąd jest problem idolatrii, stąd jest problem no w ogóle dostrzeżenia, kim jest ten Pan Bóg. I dlatego w drugim rozdziale katechizmu Kościół nam mówi, że Bóg wychodzi naprzeciw człowieka. Czyli człowiek jest pragnieniem, można powiedzieć, człowiek jest pragnieniem Boga i teraz Bóg odpowiada na to pragnienie, ukazując się poprzez dzieło objawienia. I to objawienie jest konieczne dla nas po to, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy poznali prawdę o Bogu, bo tylko Bóg może pokazać, kim naprawdę jest. Kim jest On sam. Ale katechizm mówi jeszcze coś innego, że nie tylko objawienie jest ukazaniem się Boga w Jego, w Jego osobie, ale jeszcze, że Bóg w swojej miłości postanowił objawić się człowiekowi, objawić człowiekowi najważniejsze prawdy o nim samym. Otóż katechizm mówi, że Bóg w swojej miłości postanowił objawić człowiekowi prawdy o nim samym, czyli skąd przychodzi, dokąd zmierza i jaki jest sens jego życia. I to jest, to jest treścią objawienia, czyli są jakby te dwa elementy. Kim jest Bóg w swojej naturze i jednocześnie te najpodstawowe prawdy o człowieku, skąd przychodzi, dokąd zmierza, jaki jest sens jego życia. Jeżeli mówimy o objawieniu, to wydaje mi się, że ważne jest, żebyśmy spróbowali jeszcze sobie troszeczkę przeciwstawić może taką religijność naturalną, która w każdym człowieku jest, w każdym człowieku istnieje, która wynika z faktu, że człowiek pragnie Boga, i tę religijność, powiedzmy, którą, która jest stworzona, która jest stworzona przez Boga poprzez fakt objawienia. Bo fakt objawienia rozpoczyna inne życie, życie człowieka. Spotkanie Jezusa z Samarytanką. Chrystus tam mówi zdanie, które jest zastanawiające. Mówi, że owszem, wy czcicie Pana Boga, tak, wiem, że czcicie na tej górze, która jest górą Samarii, ale przyjdzie taki czas, że Boga będzie się czcić tylko w duchu i prawdzie.
Czyli to jest ta zmiana, to jest ta przemiana. Naturalna religijność na czym się opiera? Otóż naturalna religijność to jest tak, człowiek, który patrzy na świat i widzi, tutaj walą pioruny, tam rzeka wylewa, tutaj jest wojna, tutaj ludzie sobie skaczą do oczu. I teraz człowiek boi się. Boi się wszystkiego. Boi się, jest zalękniony. W takim razie co zrobić w tej sytuacji lęku? Najgorszą rzeczą w życiu człowieka jest chyba taka niepewność. Taka sytuacja, w której, w której człowiek jest, ma świadomość, że jego życie nie jest zabezpieczone. Różnie. Czasami to na przykład w rodzinie to bardzo ta, to zabezpieczenie finansowe bardzo jest mocne, bardzo ludzie na to kładą nacisk, ale zabezpieczenie jakieś takie emocjonalne, że mam na kogo, na kim polegać, mam, jestem z kimś w dobrej sytuacji, więc jakoś gorzej jest, gdy jestem zupełnie w środowisku ludzi zupełnie nieznanych. Proszę zauważyć, ludzie zupełnie inaczej się zachowują, kiedy znajdą się w sytuacji ludzi, których nie znają. Wynika to z pewnej, z pewnego braku bezpieczeństwa. I wtedy są różne reakcje. W każdym bądź razie lęk, lęk człowieka wobec przyrody, wobec sytuacji, wobec społeczeństwa, wobec... I teraz człowiek, co zrobić? Jak zapanować nad tym lękiem? Jak zapanować, jak zmienić moją sytuację życia? No więc taki człowiek, który żyje w tym lęku, szuka kogoś, szuka takiego miejsca, które byłoby inne niż całego świata. I szuka kogoś, kto by był pośrednikiem. Czyli kogoś, kto by byłby wyjęty jakby spoza, ze społeczeństwa, wyjęty, kogoś innego, który mógłby być pośrednikiem pomiędzy nim a bóstwem, do którego on nie ma dostępu. Bo taki człowiek żyje w świecie profanum, a więc nie ma dostępu do tego, co jest święte. I szuka w takim razie kapłana, daje mu ofiarę, każe się za niego modlić, każe, składa, składa ofiarę po to, żeby w jakiś sposób przebłagać, przypodobać się bóstwu, żeby jego te nieszczęścia nie dotknęły, żeby być troszeczkę uspokojonym w swoim lęku i żeby ewentualnie no jakoś zyskać sobie przychylność, ewentualnie przebłaganie bóstwa. A w skrajnych przypadkach dochodzi do magii, gdzie człowiek chce zawładnąć bóstwem i chce nim rządzić, układając sobie po prostu, chce, żeby bóstwo służyło jemu, jego wizji szczęścia. Czyli ja mam pewną wizję szczęścia, do tego szczęścia dążę, teraz są elementy, które mi zagrażają, a więc w takim razie tak zawładnę bóstwem, aby zniszczyć przeciwników i dążyć prosto do mojego szczęścia. Jeżeli tak postępujemy, jeżeli tak działamy, to jesteśmy, pozostajemy w religijności naturalnej. Dlaczego? Dlatego, że W fakcie, zauważmy, że tutaj jest, co, co, co jest ważne w tej religijności naturalnej? Lęk jako podstawowa, podstawowa inspiracja religijna, czyli potrzeba jakby uspokojenia tego lęku we mnie. I druga sprawa, to jest wyraźny podział na to, co jest święte i na to, co jest nieświęte. Dwie sfery życia. Zupełnie oddzielone od siebie. Nie mające nic wspólnego właściwie ze sobą. Otóż zupełnie inna sytuacja jest w momencie, kiedy zaczynamy od objawienia. Ponieważ człowiek jest, pragnie Boga, ale to Bóg ma inicjatywę. On schodzi. On schodzi do człowieka i pierwsze, co, co napotykamy, to jest krzyż Jezusa Chrystusa, czyli, bo to jest pełnia objawienia, tak Bóg umiłował świat. Krzyż Chrystusa. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I teraz my spotykamy, jesteśmy wpatrzeni w krzyż Jezusa Chrystusa. O czym jesteśmy przekonani więc? Jeżeli słyszymy, tak Bóg umiłował świat, tak umiłował świat, że dał swojego Syna, oddał go za nas. No to co? Czy możemy już krzyczeć do Niego i buntować się, Panie Boże, dlaczego jest zło, dlaczego jest cierpienie, dlaczego jest, dlaczego są nieszczęścia? Jeżeli tak umiłował świat, dał swojego Syna, kto był zapłacił taką cenę? Za życie świata, za moje życie. A więc pierwsze, co do nas dochodzi, to jest miłość. Miłość Boga do człowieka. Od tego się zaczyna postawa religijna. Miłość Boga do człowieka. Jestem zanurzony w tej miłości Boga. Przyjmuję tę miłość. I ta miłość zaczyna przemieniać moje życie. Dochodzi do mnie i zaczyna wtedy zmieniać moje życie. Co jest, co jest jako drugi element? Otóż nie ma już wtedy żadnego podziału na święte i nieświęte. Nie ma już profanum sacrum. Wszystko jest święte. Jeżeli Bóg mi objawia swoją miłość jako pierwszy, jeżeli Bóg decyduje się na to, żeby stać się człowiekiem, jeżeli Bóg decyduje się na to, żeby wejść w życie człowieka, to nie ma już świętego i profanu. Wszystko jest święte. Wszystko. Ale całe moje życie jest święte. I to jest, to zmienia się całkowicie sytuacja. A więc nie żyję w lęku, tylko żyję świadomością Bożej miłości.
I o ile teraz w takiej, w takim pobożności naturalnej, powiedzmy, świętość będzie, o świętości decyduje co? O świętości decyduje albo wyłączenie ze świata, albo brak lęku, brak jakieś takie samozadowolenie. No świętością jest co? Brak trosk, święty spokój, nie wiem, nikt mi, nikt mnie nie krytykuje, nikt mi nie zwraca uwagi. To prawda, no to już jestem święty. Jeżeli ktoś mi zwraca uwagę, no to nie. Nie? Nieprawda. Nieprawda. Może mi być ciężko, może, może mogą mi zwracać uwagę, yy, mogą, mogą być niezadowoleni ze mnie, nie wiem, wszystko jedno. Świętość to jest bycie z Bogiem. To nie jest moja doskonałość. Świętość nie mierzy się doskonałością, świętość mierzy się bliskością z Bogiem. Oczywiście ta bliskość będzie się przekładała też i na pewne, pewien stan również, mam nadzieję, jakiejś doskonałości moralnej, ale, ale przede wszystkim świętość mierzy się bliskością z Bogiem. Na ile Bóg jest obecny w moim życiu. Na ile ten fakt, że ja uwierzyłem, że tak Bóg umiłował świat, przemienia i jest obecny w moim życiu. Czyli w religii naturalnej mamy cały czas takie wdrapywanie się po schodkach w górę, prawda? Po schodkach w górę, aż do doskonałości jakiejś moralnej, takie ciągle wdrapywanie się, ofiary i to wszystko, nie? Natomiast w religijności prawdziwej, w tym przyjęciu faktu objawienia, świętość będzie zstępowaniem Boga i Jego obecnością w moim życiu. A więc świętość może się również zrealizować na dole, nie tylko na górze. Na ile jestem w Niego zakorzeniony, wszczepiony. Mimo że mogę przeżywać różne rzeczy. Więc w takim razie potrzebujemy objawienia. Potrzebujemy objawienia, żeby w jakiś sposób być przekonanym o, o tym, kim jest Bóg, aby byśmy mogli zobaczyć, również zrozumieć to, czym jest. Byśmy znaleźli odpowiedź na podstawowe pytania, które zadajemy sobie odnośnie naszego życia. I teraz katechizm mówi, objawienie. Objawienie dokonuje się przez, bo to jest zaskakujące dla mnie, co mówi katechizm. Otóż objawienie dokonuje się przez wydarzenia i słowa wewnętrznie powiązane i spójne, które je tłumaczą, które tłumaczą te wydarzenia.
To jest bardzo ważne, myślę, bo dlaczego? Dlatego, że zobaczmy, w innych religiach, jeżeli nawet jakieś religie mówią o objawieniu, jeżeli mówią o objawieniu, to czym jest to objawienie? Na przykład Bhagavad Gita, powiedzmy, czy tam jakieś inne pisma, są objawieniem Bożej mądrości. Ewentualnie są objawieniem, no tak jak Budda, który jest przebudzony i który poznał, to jest też jakaś forma objawienia, przebudził się, czyli poznał drogę doskonałości, która prowadzi do ominięcia cierpienia. Czyli droga doskonałości moralnej, jak ominąć cierpienie. Jak ominąć te kręgi jakiegoś, no, cierpienia. Czyli to jest pewna droga doskonałości, system moralny, który zapewnia pewną doskonałość zmierzającą do tego, żeby wyeliminować ze swojego życia cierpienie, albo żeby nauczyć się z nim żyć. Jeżeli objawienie jest wydarzeniem i słowem, które je interpretuje, które je wyjaśnia, to w takim razie bardzo ważna rzecz. Nie jest tylko, nie możemy powiedzieć, że jest tylko objawienie mądrości Bożej. Owszem, ta mądrość Boża się ujawnia, ale poprzez wydarzenie. A nie jest to teoria. Nie jest to teoria wieczna, niezmienna, prawda, całkowicie jakoś wyrwana z mojego życia. Nie. Wydarzenie. I również nie mogę powiedzieć, że objawienie jest tylko i wyłącznie doktryną moralną. Nie można zamknąć do objawienia w doktrynie moralnej. Nie jest systemem. Objawienie jest historią. Objawienie jest historią. Dokonuje się w historii. Jest wydarzeniem. Jest wydarzeniem, które jest poparte poprzez słowo. Zobaczmy, znowu ciekawa rzecz. Słowo jest czymś w życiu człowieka, czymś najbardziej, najsłabszym. Jest bardzo potrzebną formą komunikacji, ale jest czymś bardzo słabym, bo słowo, które się wypowiada tu, ulata. Wpadnie tu, wypadnie tam, człowiek zapomina momentalnie. Słowo jest ulotne. Można się całkowicie wyłączyć, prawda, myśleć o swoich rzeczach. Nie? Słowo jest bardzo słabe. Pan Bóg wybrał to, co słabe, to, co głupie w oczach świata. Wydarzenie i słowo. A jednocześnie poprzez te dwa elementy chciał być chyba jak najbardziej z człowiekiem. Bo chciał doprowadzić do spotkania. Bo te dwa elementy oznaczają spotkanie z człowiekiem. To poprzez wydarzenie spotykamy drugiego człowieka. To poprzez słowo dajemy mu miejsce w naszym życiu. Wiemy, jak bardzo ważną rzeczą jest słowo na przykład u małych dzieci. Dzisiaj zaczyna się o tym mówić coraz więcej. W wychowaniu na przykład noworodków, że trzeba jak najwcześniej mówić do dziecka, jak najwięcej mówić, jak najwięcej mówić. Niektóre, niektóre choroby u, u dzieci są spowodowane brakiem słowa. To jest czasami przedziwne, ale, ale jest, jest to... Brak słowa może być elementem, który destrukcyjnym w życiu małego dziecka, w życiu człowieka. Całkowicie destrukcyjnym.
Pan Bóg chce z nami, chce nas przemienić poprzez te elementy, które są, chce nam pokazać no, siebie samego i dojść i doprowadzić do spotkania z Nim poprzez te elementy, które są najsłabsze, ale jednocześnie najbardziej nam potrzebne chyba. I teraz, jeżeli to objawienie jest historią, to rzeczywiście ono dokonywało się w historii. Cała historia Izraela jest przygotowaniem, katechizm mówi, jest przygotowaniem do tego wydarzenia, którym jest krzyż Jezusa Chrystusa, krzyż i zmartwychwstanie. To znaczy Pan Bóg już zapowiada, zaczyna swoje objawienie w raju, objawiając się pierwszym rodzicom, przymierze prawa, prorocy i w końcu krzyż Jezusa Chrystusa. I Jezus Chrystus jest pełnią objawienia. To znaczy Pan Bóg przygotowywał lud, przygotowywał swój naród, tworzył jakąś historię po to, aby ta pełnia objawienia w osobie Jezusa Chrystusa mogła się ukazać w świecie. I teraz, jeżeli mówimy o tych poszczególnych etapach, to zobaczmy, że zawsze jest właściwie taka sama, taki sam schemat. Do objawienia, czyli objawienie jest zawsze jakimś spotkaniem z człowiekiem, Pana Boga z człowiekiem. I to do tego spotkania dochodzi poprzez tak. Po pierwsze jest obietnica. Jest obietnica, którą Pan Bóg daje. I później na tę obietnicę człowiek musi w jakiś sposób odpowiedzieć. Musi zawierzyć, zaufać, musi ją usłyszeć, prawda? Musi ją usłyszeć i później musi w jakiś sposób odpowiedzieć, zawierzyć. I w momencie, kiedy odpowie, jest realizacja obietnicy. I to tak nieustannie, nieustannie yy, kroczy aż do yy, osoby Jezusa Chrystusa. I teraz katechizm mówi, że w osobie Jezusa Chrystusa nastąpiła pełnia objawienia, czyli już żadnego innego objawienia nie potrzebujemy i żadne inne objawienie, chyba że to, które będzie na końcu czasów, nie będzie uzupełniane. Wszystkie natomiast prywatne objawienia mają tylko na celu, wyłącznie, jeżeli takowe są, mają na celu tylko i wyłącznie podkreślenie jakichś aspektów w danym punkcie historycznym i w danej rzeczywistości. Jakichś aspektów z tego objawienia, które już zostało dane. Więc tak Kościół się ustosunkowuje do, do, do tych wszystkich objawień prywatnych. Aczkolwiek nie są one konieczne, to znaczy nie, nie, nie są one konieczne. Dla, dla poszczególnych osób być może tak, dla poszczególnych grup, dla poszczególnych. Natomiast wystarcza to, co mamy w osobie, w osobie Jezusa Chrystusa, w zupełności, do życia i do świętości i do naszego zbawienia. Wystarczy. Teraz tak, ponieważ oczywiście to objawienie w Jezusie Chrystusie, ponieważ jest to wydarzenie, dokonało się w pewnym momencie historii i w pewnym y, momencie geograficznym, więc teraz to objawienie, tę pełnię trzeba zanieść dla wszystkich ludzi i dla wszystkich ludzi i dla wszystkich czasów. A zatem Kościół jest, Kościół jest właśnie tą instytucją, tym ciałem Jezusa Chrystusa, ożywianym przez Ducha Świętego, który jest powołany, aby to objawienie zanieść wszystkim czasom i wszystkim ludziom. Jeszcze może jeszcze taka jedna uwaga. O ile zakończyło się dzieło, o ile objawienie jest zamknięte, to interpretacja objawienia nadal postępuje. I w Kościele mocą Ducha Świętego nadal dokonuje się interpretacja objawienia. I w tej interpretacji objawienia możemy postępować. Możemy więc coraz bardziej, coraz lepiej rozumieć to, co zostało objawione. A zatem jest tutaj ważne zadanie Kościoła. Kościół jest tym, który głosi, który przepowiada tradycję poprzez tradycję ustną i poprzez tradycję spisaną, ale przede wszystkim poprzez działanie Ducha Świętego i jest tym, który interpretuje. Interpretuje cały depozyt wiary, czyli cały fakt objawienia. Oczywiście do tego są powołani przede wszystkim papież, biskupi i ci, którzy pozostają w jedności, w komunii z biskupami. To jest ważna informacja, bo, bo to jest rola wspólnoty. Pamiętajmy, że Kościół jest zawsze wspólnotą. A więc wspólnocie została powierzona misja głoszenia i misja prawdziwości tej wiary. Katechizm mówi, że Kościół ma zmysł wiary. I Kościół jako całość, jako wspólnota nie może się pomylić. My możemy się pomylić co do interpretacji dogmatów, co do interpretacji prawd wiary. My możemy szukać, możemy sobie zadawać pytania, różne pytania. Natomiast Kościół jako wspólnota nie może się mylić. Nie może. A więc y, trzeba zawsze szukać tej wspólnoty jednak. Trzeba budować tę wspólnotę, bo potrzebujemy jej do właściwego rozumienia, kim jest Pan Bóg i w jaki sposób prowadzi swój Kościół dzisiaj. W jaki sposób jest obecny pośrodku nas. Bo jeżeli objawienie jest historią, no to musimy sobie zadać pytanie, jak Pan Bóg jest obecny w historii narodu, narodu wybranego. Przecież ta historia narodu wybranego, od no, narodu szerzej troszeczkę, ta historia zbawienia od Adama po nowego Adama, po Jezusa Chrystusa, to jest jakby jakiś taki wzorzec również do naszej historii indywidualnej, do naszej historii wspólnotowej. Jeżeli Pan Bóg w ten sposób prowadził, objawił siebie, prawda, w historii, to również w podobny sposób, a być może nawet analogicznie, będzie działał w naszym życiu indywidualnym. Będzie działał w życiu naszej wspólnoty. I dlatego to jest bardzo pomocne, jeżeli chcemy wiedzieć, jeżeli pytamy, w jaki sposób dzisiaj Pan Bóg objawia się w naszej wspólnocie. W jaki sposób Pan Bóg objawia się w moim życiu osobistym. Bo Pan Bóg nie przestaje się objawiać.
To już nie jest to objawienie to samo, prawda? Bo tamto objawienie to jest to, które jest konieczne do zbawienia. Ale jednocześnie Pan Bóg się objawia, interpretując niejako tamten, tamto wydarzenie w moim życiu. A więc to jest, to jest coś, ponieważ żyję, żyję nieustannie w swoim Kościele, więc to jest coś bardzo ważnego i muszę pytać, muszę szukać tej odpowiedzi w wydarzeniach, muszę szukać tej odpowiedzi w historii, w mojej historii. Muszę starać się zrozumieć to działanie Pana Boga we mnie, bo ważne jest to, ważne jest to, to jest naprawdę najważniejsze pytanie, jak Pan Bóg działa w moim życiu? Czy w, w życiu wspólnoty? Bo w ten sposób buduje się inna rzeczywistość niż takiej religijności naturalnej. W ten sposób zaczynam od objawienia. Zaczynam od obecności Boga. I dlatego pomocą niezwykłą dla mnie powinno być Pismo Święte. Ta księga, ta księga jest zapisem. Trzeba pamiętać, że Pismo Święte, oczywiście jedynym słowem jest Chrystus. Jedynym słowem jest Chrystus. To On jest tym słowem, które objawia Ojca. Ale ta księga jest zapisem tego wydarzenia, którym jest Jezus Chrystus. Czyli w tej księdze zapisano to wydarzenie, czyli zapisano objawienie.